Za chwilę będzie zbieracz puszek i butelek. trzydziestego pierwszego sierpnia. Ostatni dzień lata. Wakacje znaczy.
Dlaczego te plastikowe?
Dzisiaj mamy sobotę. Zaraz będzie zbieracz puszek siedział w śmietniku. Na żółtańcach plaży. Zaraz za chwilę zobaczymy. O, widzisz, Saruto. Teraz mamy zbieracza puszek i butelek.
Weź kurwa na bok zejdź mi ze słońca. Czy ty musisz mi na słońcu stać? Jak cię proszę.
Bo zbieracz puszek i butelek jest.
No dobrze.
Daleka go widzicie. Zbieraj, zbieraczu puszek, zbieraj. Wyciągaj. Co z tego będziesz miał? Gówno. dziesięć złotych tylko za puszki. To stoi zbieracz puszek i butelek przy śmietniku. Z Malesina. Gmina Lejowiec. To zbieracz puszek i butelek. Za chwilę go zobaczycie bliżej. Wyciąga puszki i butelki. Idzie właśnie zbieracz puszek i butelek. Zobaczymy za chwilę go w akcji. Na żółtańcach plaży. Każdy go zna z moich filmów.